W tym kontekście chciałbym podziękować, bo o to prosili widzowie za pana książki o ojcu Wenantym Katarzyńcu. Pod jednym z materiałów na naszym kanale jest ponad sto świadectw interwencji ojca Katarzyńca w ich życie, w codzienność, właśnie na podstawie tego, tych publikacji, które pan redaktor wydał. Tak więc już teraz bardzo dziękuję, bo o to prosili widzowie.
Dziękuję.
No i w tym kontekście chciałbym spytać, w jaki sposób przeciętny, zwykły, szary katolik ma się w tym mętliku i braku tej dogmatyki i może tego moralizatorstwa odnaleźć. Jaki y, kierunek wyznaczyć sobie, jakie może kryteria, żeby tą duchowość budować właściwie?
Ja bym powiedział, musimy zostać katolikami, będąc otwartymi również na inne doświadczenia, tak?
Mhm.
To znaczy niewątpliwie jest tak, że współczesny katolicyzm jest na przykład dużo bardziej charyzmatyczny niż katolicyzm sprzed stu lat.
Tak.
I to dobrze. Dobrze, że przyjmujemy pewne dary, które Duch Święty objawił poza Kościołem katolickim, tylko ważne, żebyśmy pozostali w tym wszystkim katolikami. Co jest przestrzenią najbardziej katolicką? Więc to jest, co powiedziałem, Eucharystia. Musimy być eucharystyczni. Do bólu. Co to znaczy? To znaczy po pierwsze uczestnictwo we mszy świętej. I powiem tak, im częściej, tym lepiej. To znaczy, jak ktoś pragnie Chrystusa, to dzięki Bogu już w dwudziestym wieku możemy do Eucharystii przystępować codziennie. Nie musimy czekać ani raz w tygodniu, ani raz w miesiącu, ani raz do roku. Możemy to robić codziennie. Nie zawsze jest to możliwe, ale powiedzmy, jak ktoś chce, to szczególnie w Polsce, gdzie jest masa kościołów, masę miejsc, może być codziennie. Na mszy świętej to też jest apel do księży, żeby pamiętali, że świeccy jak przychodzą w dzień powszedni do kościoła, to nie należy im nadmiernie przedłużać mszy świętej, bo oni potem biegną do, do pracy. Znaczy to naprawdę w pół godziny można odprawić rzetelnie, z kazaniem, ze wszystkim mszę świętą i to jest idealny czas, ale też dla katolika świeckiego to jest taki moment, w którym się buduje. Więc to po pierwsze. Po drugie, adoracja. I mówię absolutnie świadomie adoracja, dlatego że nawet jeśli ktoś nie może przystępować do Komunii Świętej, wiemy, że ludzie się nawracają często po dramatycznych wydarzeniach. W ich życiu jest tak, że nawet jeśli byli wcześniej nominalnymi katolikami, to, to nawracają się już w drugim, w trzecim związku, mają dzieci z poprzednich związków. Czasami pierwszy był sakramentalny, nie zawsze można, nie zawsze był nieważny też, pamiętajmy. W związku z tym nie, są sytuacje, w których naprawdę Po nawróceniu nie możemy przystępować do Komunii Świętej, ale na adorację możemy przyjść zawsze. Zawsze możemy klęknąć w ciszy przed Chrystusem i się na Niego patrzeć. I to jest drugi wymiar tego, co możemy i powinniśmy robić, czyli adorować Jezusa Chrystusa. I znowu, jeśli możemy, to codziennie. Nie chodzi o to, żeby bić rekordy, przyjść godzinę, półtorej, dwie, pięć minut. I też pamiętajmy, Pan Jezus jest tak samo obecny, jak jest zamknięty w tabernakulum, jak jest wystawiony. Nie ma żadnej różnicy. To znaczy, oczywiście nam jest łatwiej, jak On jest wystawiony, bo go widzimy, ale jak jest w tabernakulum, to On nas widzi tak samo, jak jest, jak jest, jak, jak jest, jak jest wyjęty. Więc adoracja, chociaż pięć minut, chociaż trzy minuty, ale codziennie, tak żeby jakby trwać przy Chrystusie i tak, żeby ta adoracja była milczeniem. To znaczy, bo my mamy tendencję, ja też taką mam, do zagadywania Pana Boga, że po prostu adoracja jest akurat momentem, kiedy nie gadamy, tylko próbujemy milczeć, tak żeby On mógł powiedzieć do nas. Trzeci element to jest maryjność. Nie ma katolicyzmu bez maryjności. Celowo mówię o trzecim elemencie, a nie o pierwszym, bo jednak Eucharystia jest zawsze pierwsza. Maryja nas prowadzi do Eucharystii. I ta maryjność to, jest, to, to są bardzo proste rzeczy. No to jest po pierwsze różaniec. To jest trudna modlitwa. Wbrew temu, co się wydaje, to jest modlitwa dla wielu bardzo trudna. Bo po pierwsze bardzo łatwo popaść w klepanie, w rutynę, bardzo łatwo jest odpłynąć. Ale powiem tak, lepiej odpływać niż nie odmawiać. A w pewnym momencie ta modlitwa wchodzi bardzo mocno w krew. Po drugie to jest szkaplerz albo cudowny medalik. Warto pamiętać, że są takie symbole, które nie tylko dają nam pewne gwarancje. Matka Boża mówi bardzo jasno i w jednym, i w drugim przypadku. Wiąże z noszeniem szkaplerza czy z noszeniem medalika bardzo konkretne obietnice. Warto z nich korzystać. One oczywiście nie są bezwarunkowe, to nie jest magia, ale jeśli wierzymy, jeśli się nawracamy, jeśli jesteśmy z Maryją, to mamy tą obietnicę, że nie pójdziemy do piekła, choćby w przypadku szkaplerza. I w pierwszą sobotę po naszej śmierci wyjdziemy z czyśćca. No trudno o, powiedziałbym, bardziej optymistyczną obietnicę, więc warto to robić. Warto też za wstawiennictwem Matki Bożej się nieustająco modlić, powierzać się, oddawać jej swoje życie. Bardzo często my nie jesteśmy w stanie czegoś wymodlić, a ona jest. Więc warto jakby odwoływać się do niej, trwać przy niej, być z nią.
I nie ma się tam co oszukiwać, że to tam zastępujemy Pana Jezusa. Maryja nigdy nie zatrzymuje na sobie, zawsze odsyła do Jezusa. Czwarty element to jest w ogóle kult świętych. Znaczy, no dlatego jesteśmy katolikami, żeby nie być samemu. Mamy masę przyjaciół w niebie. Ludzi, wiadomo, że jedni są zaprzyjaźnieni bardziej z tymi, drudzy bardziej z tymi. Jedni lubią Tereskę, drudzy lubią Wenantego, jeszcze kto inny lubi świętą Faustynę, a ktoś inny jeszcze kogoś innego. Normalne, jak w życiu. Ale prośmy ich o pomoc. Kolejny element, nie zostawiajmy Pisma, Pisma Świętego protestantom. To znaczy czytajmy Pismo Święte, ale czytajmy je w tradycji. Co to znaczy? To znaczy, oczywiście no, codzienna lektura Pisma Świętego, dzisiaj z dziećmi akurat jechałem rano do, do szkoły i mówię do nich, słuchajcie, jak często trzeba czytać Pismo Święte? No codziennie. Dlaczego? Dlatego, że Pismo Święte jest pokarmem, jemy codziennie, więc codziennie czytamy Pismo Święte. To jest dość oczywiste. Rabini mówią, ale to samo mówią katolicy święci. Jeśli przez trzy dni nie pisałeś, nie czytałeś Pisma Świętego, umierasz z głodu. Nie ma siły, duchowo umierasz z głodu. Więc czytajmy, ale pamiętajmy też, że Pismo Święte nie jest do samodzielnego wyjaśnienia. To nie chodzi o to, żebyśmy sami nie czytali, bo mamy czytać sami, ale weźmy komentarze. I jak chcemy naprawdę karmić się tradycją, to nie bierzmy tych najnowszych. Znaczy ja nie mówię, że te najnowsze są złe, czasem są też bardzo dobre, ale weźmy Jana Chryzostoma. Wszystko prawie skomentował. Świętego Augustyna, świętego Tomasza, innych świętych z pierwszych wieków chrześcijaństwa czy ze średniowiecza i czytajmy razem z nimi. Otwierają się oczy. Ja teraz czytam list do Galatów i tam jest łaska i pokój wam. No i no łaska i pokój, no, no łaska i pokój, no co więcej. Na co święty Jan Chryzostom pisze tak, mówi, no łaska, bo ją utracili, bo w drobnych rzeczach zaczęli się mylić i odeszli od, od centrum Ewangelii. A pokój, bo są na wojnie z Bogiem. W ogóle by mi to nie przyszło do głowy, że to jest taka interpretacja. Ja nie mówię, że ona musi być słuszna, bo znowuż czytamy wewnątrz całej tradycji, ale warto czytać Ewangelię z ojcami Kościoła, z doktorami Kościoła, z tymi, którzy nas nauczają, tak żeby nie wychodzić za łatwo z ortodoksji. Dalej, to jest bardzo dużo roboty, ja wiem, ale bycie katolikiem nie musi być proste. To jest studiowanie doktryny. To jest katechizm, ale to jest również powracanie do dekretów soborowych, nie tylko Soboru Watykańskiego drugiego, ale również Soboru Watykańskiego pierwszego, czasem Soboru Trydenckiego, tak żeby nakarmić się tym, co jest prawdą. Nie mówić, nie, to było pięćset lat temu. No akurat to było pięćset lat temu, ale Nauczanie o Eucharystii się nie zmieniło. Zmienił się kontekst sytuacyjny, zmienił się model przeżywania kapłaństwa bez dwóch zdań. Nie da się już być takim kapłanem, jak się było w szesnastym czy w siedemnastym wieku, bo sytuacja społeczna się zmieniła, bo ludzie się zmienili. Ale kapłaństwo pozostaje kapłaństwem, więc nawet jak jest inaczej przeżywane, nie chodzi się już w sutannach, a w koloratkach. Daj Boże, jak się chodzi w koloratkach oczywiście, ale no, nie chodzi o strój, tak? Chodzi o to, żeby było widać, ale też, żeby kapłan miał świadomość, że jest kapłanem, tak? Jakby, że, że pewne rzeczy może zrobić. I to są te rzeczy, które jako katolicy musimy robić. To są takie bezpośrednie wskaz- wskazówki tego, co mamy robić, jak mamy robić, jak żyć. I myślę, że jak będziemy się trzymać różańca, Eucharystii, Pisma Świętego i zdrowej doktryny, to nie zaginiemy. Możemy błądzić, możemy się mylić. No oczywiście ostatnia rzecz, pokora, tak? To znaczy nie zawsze musimy mieć rację. <laughs> Znaczy, no, powiedziałbym, bywa tak, a nawet bardzo często tak bywa, że racji nie mamy. A Matka Boża daje nam jeszcze jedną rzecz, daje nam objawienia. Bardzo mocny przekaz w ostatnich latach czy dziesięcioleciach płynie od Matki Bożej i mówi, co trzeba robić, żeby się trzymać. No, trzymać się zdrowej wiary, pokutować, odmawiać różaniec.
Czasami się mówi o tym chrześcijanie, młodzież, z którą pracuję, mówi o tym, że gdyby widzieli cud, to by ich przekonało. No, wracając do książki pana redaktora, cuda nie przekonały pierwszej komisji w Akicie, prawda? Wręcz przeciwnie, stały się antyargumentem za uznaniem objawień.
Ja bym powiedział, ludzie przeceniają cuda, to znaczy przeceniają i nie doceniają.
No więc właśnie.
Przeceniają, bo wydaje mi się, że jakby zobaczyli wielki cud, to by uwierzyli, a nie doceniają, bo codziennie widzą cuda i ich nie doceniają, nie są w stanie ich zobaczyć. Nie są w stanie zobaczyć małych wydarzeń jako cudu, a małe wydarzenia też są cudami. Ja opowiem historię pewnego mojego dobrego znajomego. To jest w tej chwili bardzo znany działacz gejowski, ale myśmy pracowali razem na uczelni w pewnym momencie. I on, kiedyś rektor nas poprosił, żebyśmy razem, on jest ateistą, żebyśmy razem zrobili taką debatę dla studentów. No i zrobiliśmy. On się mnie zapytał, dlaczego jestem człowiekiem wierzącym. Powiedziałem, że spotkałem Chrystusa. On mówi, no ale chyba do ciebie nie gadam. Ja mówię, nie, z krzaka do mnie nie mówił. Tak, wiesz, znaczy to się dość rzadko zdarza. Znaczy, w dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków, jak do kogoś mówi krzak, to znaczy, że jest to człowiek chory psychicznie, mówiąc zupełnie brutalnie, a nie, że przemówił do niego Bóg. A on mówi, wiesz, bo ja też, i on do mnie mówi, a ja miałem taką historię, postanowiłem popełnić samobójstwo. I byłem już gotowy. Napisałem, co miałem napisać, list pożegnalny, załadowałem kamienie do plecaka i poszedłem nad Wisłę, żeby się utopić. Usiadłem i czekałem, żeby było pusto, żeby mi nikt nie przeszkodził. I nagle podchodzi do mnie kobieta, kładzie mi ręce na ramiona i mówi do mnie, nie rób tego, Bóg cię kocha.
I on mówi do mnie, taki pokój na mnie spłynął. I nie popełniłem. Ja mówię go, chłopie, no to przyszedł do ciebie w najlepszym, znaczy w najgorszym wypadku anioł, a w najlepszym wypadku przyszedł do ciebie Chrystus. No, w postaci tej kobiety, ale jakby to powiedzieć, no wydarzył się, on do mnie mówi, nie, przypadek. Przypadek się wydarzył. Więc nawet jak w jego życiu wydarzył się cud, to jeśli nasz umysł jest zamknięty, to my tego cudu nie widzimy. Widzimy przypadek. A przecież codziennie coś się dzieje. Ja wczoraj jechałem taksówką z jednego studia radiowego do studia telewizyjnego i kierowca taksówki był strasznie gadatliwy. Znaczy po prostu miał no, cały czas ochotę coś gadać, a ja miałem ochotę odpocząć, może jakąś koronkę odmówić, cokolwiek. No ale nie dał rady. Znaczy on cały czas nawijał. I, I puszczał mi cały czas jakieś rzeczy tam z YouTube'a i z innych miejsc. A to, że Boga nie ma, a to, że e, piekła nie ma i że piekło przecież nie może być pod ziemią. No więc już w końcu zmęczony zacząłem z nim dyskutować. Mówię, no wie pan, no ale no nikt, katolicy nie wierzą, że piekło jest pod ziemią. W ogóle to, to jest jakaś bójda, znaczy no, w ogóle nie ma miejsca, w którym być może jest piekło. Być może jest, a być może nie ma, bo piekło jest stanem, a nie, a nie miejscem. A nawet jak jest miejscem, to przede wszystkim jest stanem. No i tak rozmawiamy, rozmawiamy, on się mówi, a pan jest wierzący? Ja mówię, no tak, generalnie tak. A modli się pan? No modlę się. A jak się pan modli? A jak do pana? A mówi do Pana Jezus? Ja mówię, no mówi, no w jaki sposób? Ja mówię, no w różny. Czasami otwieram Pismo Święte i jest jakieś zdanie, które tak mnie wali po oczach, że po prostu ja nie mogę powiedzieć, że to nie jest do mnie. A czasami jest tak, że proszę o modlitwę, mówię do niego, kiedyś poszliśmy z żoną w głębokim kryzysie do przyjaciół, prosimy, pomódlcie się za nas. Kompletnie nie wiedzieli, co się stało. Nie wiedzieli, co się dzieje i nie wiedzieli, jaka była sytuacja. Zaczęli się modlić i dostali najpierw słowa, potem do nas jakby obrazy, które były dokładnie w punkt tego, co się działo. Nie mogli o tym wiedzieć. I mówię mu o tym, opowiadam, opowiadam. No i ten taksówkarz mówi do mnie, w pół, już staliśmy, już, ja już miałem wybiec, już się czas kończył, on do mnie mówi, to niech się pan teraz za mnie pomodli, bo wie pan, ja prawdopodobnie mam guza mózgu i się boję zbadać. No dobra, no. Chcesz, masz, tak? Pomodliłem się nad tym chwilę, dałem mu różaniec, powiedziałem, jak się odmawia. I znowuż nic takiego się nie wydarzyło. Ja nie wiem, co z nim będzie dalej, nie mam zielonego pojęcia. Ale dla mnie, nawet dla mnie to był cud, bo okazuje się, że Pan Bóg stawia nas czasem w sytuacji, kiedy kompletnie nie mamy ochoty ewangelizować. Kiedy najchętniej byśmy nałożyli słuchawki na uszy i odpłynęli, albo poświęcili się modlitwie. No bo przecież... A jednak Pan Bóg coś, coś z tym robi. I to też jest cud. Już pomijam, że największym cudem jest Eucharystia. To, że codziennie na setkach ołtarzy chleb staje się ciałem. Więc ja powiem tak, żeby zobaczyć cud, trzeba mieć otwarte oczy. Ale głównym cudem jest to i yy, Zapominamy o tym często czytając Pismo Święte, że żyjemy, że jesteśmy, że się znowu obudziliśmy, że są ludzie, którzy nas kochają, że potrafimy wybaczyć. To wszystko jest wokół nas, a my nie chcemy o tym pamiętać. I jeżeli tego nie widzimy, to jak się wydarzy cud, to też go nie zobaczymy. Mało tego, są ludzie, którzy doświadczyli cudu i nawet wierzyli, że to jest cud. A i tak po jakimś czasie odeszli od Pana Boga. Więc cuda są ważne, ale nie są najważniejsze. I bardzo mocno przypomina o tym ta scena, w której Piotr, w której Jezus w domu Piotra w Kafarnaum naucza. Ludzie nie mogą się do niego dopchać, idą z paralitykiem, więc zdejmują dach i opuszczają go przed nim. No przecież nie opuszczają go wyłącznie po to, żeby Jezus uzdrowił. To jest oczywiste. Ale co mówi Jezus? Odpuszczone są ci twoje grzechy. To jest największy cud. No i oczywiście zaczynają szemrać. Słusznie szemrają. Znaczy, jeśli nie jest Bogiem, to nie ma prawa odpuszczać grzechów. No, to trzeba sobie jasno powiedzieć. I Jezus mówi, wstań, weź swoje łoże i chodź, ale to jest potwierdzenie prawdy o odpuszczeniu grzechów. Cud nie jest celem samym w sobie. Cud jest tylko środkiem do tego, żeby zrobić coś ważniejszego. Więc ja bym powiedział tym młodym ludziom, cuda są wokół was, musicie mieć otwarte oczy, żeby je zobaczyć, ale też nie oszukujcie się. Jeśli nie chcecie wierzyć, to i tak nie będziecie wierzyć. Nawet gdyby choremu noga odrosła, albo gdybyście zostali uzdrowieni z raka, i tak nie uwierzycie, jeśli, jeśli nie chcecie w to uwierzyć. Wiara jest jednak również, jest łaską przede wszystkim, ale jest aktem woli. Jest tym momentem, w którym się decydujemy, żeby uwierzyć. I to jest czasem trudny proces. Nie jest tak, że od razu wszystko się dzieje. Znaczy są tacy, którzy tak mają, dostają taką, taką, taki dar, taką łaskę. Ale są tacy, którzy muszą współpracować z łaską i iść do przodu. Mamy też różne. I to też jest wielkie bogactwo Kościoła katolickiego. Ja bardzo lubię wielu, mam wielu przyjaciół protestantów, naprawdę wielu. I uwielbiam słuchać, jak oni się wszyscy nawrócili w jednym momencie. Mają taki moment rozgrzania serca, wszystko się zmieniło. Znam też takich katolików, to nie, jakby to nie jest zarzut. Są ludzie, którzy tak mają. Pan Bóg w ten sposób ich dotknął. Ale ludzie, którzy nie mają takiego momentu, nie są w niczym gorsi. Dochodzili stopniowo, studiowali, czytali, zadawali pytania i nagle doszli, dzięki łasce Bożej, dokładnie tak samo, do przekonania nagle albo nie nagle w jakimś procesie. Wow, w Kościele katolickim jest prawda, Chrystus jest jedynym Zbawicielem. Jeśli nie jest, to całe nasze życie jest bez sensu. I ich wiara jest tak samo dobra, tylko do jakby inną trasą do niej doszli, do tej samej prawdy. Więc proponuję tym młodym ludziom, to jest trudne, ale wyruszcie w drogę. I w waszym życiu też będą się działy cuda mniejsze i większe. Ja bym powiedział, że czasem dużo większym cudem jest wybaczenie niż uzdrowienie. Dużo większym cudem jest doświadczenie wybaczenia w swoim życiu. Nie, że ja wybaczę, tylko że mi wybaczono. I to są największe cuda i one się dzieją, <laughs> naprawdę się dzieją w Kościele. Tylko trzeba do nich dotrzeć, trzeba zedrzeć tą osłonę grzechu, brudu, fałszywej, fałszywego intelektualizmu. Nie ma nic złego w używaniu rozumu. Od razu podkreślam, ale fałszywy intelektualizm jest czymś złym. Żeby dotrzeć do tej przestrzeni najważniejszych cudów, które się dzieją codziennie.